Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie pierwsze. Zapisz w postaci wyrażeń algebraicznych. I w podpunkcie A mamy iloczyn liczby a przez sumę liczb b i c. Czyli mamy iloczyn liczby a i sumy liczb b i c. Podpunkt B. Iloraz, czyli dzielenie podwojonej liczby a przez pierwiastek kwadratowy z liczby b. Czyli zaczynamy od ilorazu, czyli zapisałem sobie to w formie kreski ułamkowej, podwojonej liczby a, czyli 2a w liczniku, przez pierwiastek kwadratowy, czyli drugiego stopnia z liczby b. Podpunkt C. Sumę kwadratów dwóch kolejnych liczb parzystych. No i tutaj musimy sobie przypomnieć, jak wygląda wyrażenie, które opisuje liczbę parzystą. Liczbę parzystą opisuje wyrażenie 2n. Kolejną 2n plus 2. Pamiętamy, że wyrażenie 2n oznacza liczbę podzielną przez 2, zatem liczbę parzystą. No więc tak, mamy sumę, czyli dodawanie kwadratów dwóch kolejnych liczb parzystych, czyli kwadratu pierwszej liczby parzystej, 2n do potęgi drugiej i kolejnej, czyli 2n plus 2 do potęgi drugiej, gdzie n oczywiście należy do liczb naturalnych. Podpunkt D. Dodatnią różnicę kwadratów dwóch kolejnych liczb naturalnych nieparzystych. No i teraz jak wygląda liczba nieparzysta? Ja ją zapiszę jako wyrażenie 2n, to będzie liczba parzysta, plus 3 i 2n plus 1. Ta będzie mniejsza, a ta będzie większa. Dlatego ustawiłem je w tej kolejności, ze względu na to, że mam mieć dodatnią różnicę, czyli od większej liczby odejmuję liczbę mniejszą. No i ma to być różnica kwadratów, czyli liczbę większą biorę do potęgi drugiej i liczbę mniejszą do potęgi drugiej, gdzie n należy do liczb naturalnych. Podpunkt E. Kwadrat sumy potrojonej liczby x i trzeciej części liczby y. Czyli mamy kwadrat, czyli wszystko w nawiasie do potęgi drugiej. Sumy, czyli dodawanie potrojonej liczby x, czyli 3x i trzeciej części liczby y, czyli inaczej mówiąc 1 trzecia y, czy y dzielone przez 3, bo to jest to samo. I ostatni podpunkt, sześcian różnicy liczby x i kwadratu liczby a. A więc zaczynam od sześcianu. Sześcian to inaczej trzecia potęga, czyli w nawiasie mam działanie, które jest podniesione do trzeciej potęgi, a w nawiasie znajduje się różnica, czyli odejmowanie liczby x i kwadratu liczby a.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.